Zadanie szóste, matura 2017, poziom podstawowy, maj. Do zbioru rozwiązań nierówności nie należy liczba. Dziękujemy autorom za podkreślenie nie należy. I zastanawiamy się, co my tu mamy w tych nawiasach. Mamy na pewno iloczyn i ten iloczyn ma być większy od zera. I zastanawiamy się, która z tych liczb nie należy, nie jest większa od zera po podstawieniu do. No dobra, ma być liczba dodatnia, no to patrzymy. W takim razie zacznijmy od tych łatwych, od b. Minus 1 do czwartej. 1, czyli 2 jest plusem. 2 odjąć minus 1 też jest plusem, a zatem plus razy plus jest większy od zera, czyli b się zgadza i jest rozwiązaniem, należy do rozwiązań nierówności. To jest prawda. No to sprawdźmy w takim razie C. Też będzie łatwe. O, to jest znak zapytania. <laughs> Jedynkę jak postawimy, no to tu mamy 1, dodać 1, to jest 2. 2 odjąć 1 to jest 1, czyli liczba znowu dodatnia. Tu dodatnia, tu dodatnia, dodatnia razy dodatnia, no też jest dodatnia, czyli to spełnia. No to lecimy w takim razie, skoro już jesteśmy tutaj, to zrobimy trójkę. Tutaj 3 do potęgi czwartej to będzie 9 razy 9, czyli 81, plus 1, 82 jest dodatnia. 2 odjąć 3 jest ujemna. Plus razy minus daje nam minus, czyli to jest odpowiedź D. Ona nie należy do rozwiązań nierówności.